Witajcie serdecznie, z tej strony Iris
I Wojtek.
z Lans Macabre i witam Was serdecznie. Chcielibyśmy Wam powiedzieć kilka słów na temat naszej sesji, którą będziemy właśnie wraz nagrywać z Iris w system, który jest wydawany przez Gramel Books i nazywa się oczywiście, jak widzicie tutaj na górze, Jeden Moment.
Jest to, jak się można spodziewać po layoutie i po składzie osobowym, system o samurajach, który ma dosyć nietypową konstrukcję. W sensie jest to system na dwóch graczy, którzy jednocześnie są mistrzami gry i którzy rozgrywają taką dramatyczną historię o pojedynku dwójki samurajów. I to jest bardzo konkretna konwencja, która za każdym razem ma mieć podobną strukturę, oczywiście wypełnioną zupełnie różną treścią. No i co? Możemy powiedzieć, że będziemy grać w to po raz pierwszy i trochę testować tą mechanikę i tą koncepcję.
Dokładnie tak. Mhm.
I przynajmniej ja z mojej strony mogę powiedzieć, że są w niej, w tym pomyśle rzeczy, które są dla mnie bardzo moje i bardzo często używane, czyli retrospekcje i też masa rzeczy zupełnie nowych. Nie wiem, jak ty to czujesz, Wojtek.
Nie no, dla mnie również. Dla mnie przede wszystkim bardzo specyficzne w tym systemie jest to, że no nie ma tego rozdziału na mistrza gry i graczy, tylko że po prostu razem będziemy sobie i mistrzowali, i grali. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. Jest to nawet inne od grania niejako 1 na 1, mistrz gry na gracz, ponieważ to razem będziemy sobie tworzyć scenę. Więc to się wydaje mocnym takim wyzwaniem, ale z drugiej strony też może być to bardzo, bardzo spoko. Tak więc jestem bardzo ciekaw, jak to
Tak, tutaj te kompetencje mistrza gry i gracza są wspólne i się nimi przerzuca. To znaczy zaczynamy w ogóle od finału. Najpierw będziemy zaczynać od początku sceny finałowej, w której to naszych dwóch samurajów stoi naprzeciwko siebie i ma rozpocząć się pojedynek.
Dokładnie. Dokładnie tak, ponieważ ta konstrukcja tej sesji będzie wyglądała w taki sposób, że niejako opowiadamy sobie historię, która doprowadziła do tego, że nasi gracze stoją naprzeciwko siebie z wyciągniętymi mieczami, najczęściej z wyciągniętymi mieczami w jakimś miejscu, który od razu sobie wymyślamy, od razu improwizujemy i wymyślamy, jakie jest to miejsce, a następnie będziemy mówić o tym, co doprowadziło do tej tragedii, do tej sytuacji, że oni właśnie stoją naprzeciwko siebie i będą o tym mówiły niejako, i to jest właśnie ta scena otwierająca, a następnie rozdziały, które bazowo są 3, ewentualnie 5, ewentualnie więcej, jeżeli bardzo chcemy grać dłużej, będą mówiły o tym, co doprowadziło do tego właśnie momentu.
Czyli są to de facto bardzo często rozgrywane przez nas na sesjach retrospekcje, ale to, co jest zupełnie różne, to to, że rzeczywiście W pełni będzie się improwizowało tą postać. To znaczy my na sesji zero, którą sobie już zrobiliśmy wcześniej z Wojtkiem, omówiliśmy w zasadzie tylko, czy dobrze rozumiemy mechanikę i jakby jak w ogóle ugryźć ten temat. Omówiliśmy sobie, no, że będziemy grać tą dwójką samurajów. Tutaj ja się zdecydowałam grać postacią męską, bo tak jest napisany ten podręcznik i chcieliśmy jakby jak najbardziej zrobić to by the book i tak jak tu jest w pomyśle.
Tak. <chuckles> Nie chcieliśmy, żeby była Legenda Pięciu Kręgów i Matsu wraz z innym samurajem, tylko chcieliśmy, żeby...
Tak, trochę też dlatego, że nie chcemy, żeby to wyszła do końca legenda pięciu kręgów. To jest Japonia, ale umówmy się, to jest taka trochę alternatywna Japonia. Znaczy nie będziemy się silić na granie w jakimś konkretnym momencie w historii, a nie odwoływać się do historycznych postaci, nic takiego. Tak naprawdę nawet nie jest ustalone w tym systemie, czy to jest do końca realistyczny, czy fantastyczny system. Bo jest tam powiedziane, że może być właściwie jak nam wyjdzie z improwizacji. Mogą się pojawić duchy mściwe albo jakieś, nie wiem, głosy od bóstw, ale tak naprawdę może to być zupełnie też taka przyziemna historia, nie? To nie jest nigdzie powiedziane.
Tak.
Niemniej wiemy tylko, że gramy samurajami i wymyśliliśmy im imiona i nazwiska, bo one się pojawiają w tej pierwszej scenie i bo chcieliśmy zrobić layout do sesji, <laughs> więc musieliśmy wcześniej to wymyślić, ale kim te postacie są, jakie są ich charaktery, historie, wzajemne relacje i tak dalej, będzie to improwizowane w tych retrospekcjach i one mają różne mechaniki, które mają tą improwizację stymulować.
Tak.
I taka podstawowa to są karty cnót. Tutaj mamy 7 cnót samurajskich z Bushido, które mają być tematem przewodnim. I wygląda to tak, że na początku będzie się losowało jedną z tych cnót. Oczywiście no nie wiemy, nie będzie to ustawiane, nie wiemy jaka. I to, co wylosujemy, ma być motywem przewodnim całej historii.
Mhm.
I potem przed każdą ze scen też będziemy...
Danego rozdziału, który będziemy, a raczej danego rozdziału, który będziemy grali.
Nie, nie, nie. Pamiętaj, jeden jest całość, pierwsza jest na całość, a potem do każdego rozdziału losujemy jakby drugą, która jest takim doprecyzowaniem.
Całej historii? A nie. Mówisz o, tak.
Więc to są karty cnót, które mają nam pomóc w tej improwizacji i w nadaniu jakiegoś charakteru tej historii.
Tak, i Sonie, przepraszam.
No i jeszcze będą pojawiać się takie rzeczy jak punkty węzłowe, czyli ważne momenty w historii, bo wiadomo, że kiedyś byliśmy braćmi, przyjaciółmi i w ogóle darzyliśmy się zaufaniem i wszystko było świetnie.
Tak.
<laughs> Potem nastąpił jakiś moment przełomowy, kiedy prawdopodobnie postać Wojtka zdradziła moją postać i...
Albo chociażby <unintelligible>
<laughs> A nie, czekaj, to nie legenda, nie grasz Skorpionem. A to nie wiadomo, co się stało.
Tak. Dokładnie tak.
No, w każdym razie wiadomo, że będą tam jakieś dramatyczne momenty i ważne jest to, że w tych rozdziałach rozgrywamy tylko elementy momenty przełomowe.
Więc
Tak naprawdę rozgrywamy, nie ma takiego developmentu postaci powolnego, jak często lubimy grać, tylko tu ma być bardzo konkretne momenty, właśnie takie bardzo ważne, jakoś zmieniające tą naszą relację i to jest fajne, żeby sobie tak poimprowizować.
Tak. Naszej relacji.
Myślę, że to jest całkiem duże wyzwanie. Natomiast to nie jest wszystko te takie elementy fabularne, bo są też elementy takie czysto mechaniczne.
Mhm. Dokładnie tak.
Proszę bardzo.
I teraz tak, i na czym to polega? Czysto mechaniczne. A, pokazujesz kosteczki, a więc tak, dokładnie tak.
Kaszustki.
Czyli będziemy grali kaszusteczkami. Autor mówi, że można dowolnie innymi kośćmi próbować grać, ale szóstki są defaultowe. Mamy też żetony i te żetony są w ogóle w czterech kolorach tak naprawdę i te cztery rodzaje żetonów są żetony wyboru, nienawiści, blizn oraz przewag. I to są żetony, które zdobywamy w związku z tym, jak się dane nasze sceny potoczą. Tutaj mamy pewną taką, gdzieś taki mały dylemat, jak to ma wyglądać i ponieważ tu niejako jest wciąż jest, mówimy o wygranej i przegranej w scenie i wydaje się nam z Iris, że to może być ciekawe, ponieważ tutaj generalnie nie wiemy, co będzie wygraną, ale my zakładamy, że wygraną w scenie to jest wygrana, kiedy postacie zrobią tak, jak gracz niejako aktywny, ponieważ w każdej ze scen jest aktywny gracz. Aktywny gracz według niejako zamysłu aktywnego gracza.
Mhm.
Jeżeli pójdzie dana scena, to w tym momencie on zdobywa przewagę.
No i tutaj warto właśnie wrócić się o pół kroku, czyli tego, że każda scena ma aktywnego i pasywnego gracza i ten aktywny jest trochę bardziej <laughs> mistrzem gry, mówiąc taką klasyczną nomenklaturą, a ten pasywny jest trochę bardziej graczem.
A oczywiście...
To znaczy aktywny gracz ustala, gdzie się dzieje dana scena, co to będzie do końca za scena i on wymyśla, czy to jest punkt węzłowy, czy nie. I on też wprowadza innych bohaterów niezależnych, bo oczywiście będą tam NPC i oni mogą być rozgrywani przez oboje graczy. I teraz my się umówiliśmy, że w sumie będziemy iść za fabułą i tak jak flow nam powie, to będziemy się trochę wymieniać tymi NPC-ami i zobaczymy, kto kogo odgrywa. No i wśród tych NPC-ów mają być trzy ważne, kluczowe, to się chyba nazywa role, które mają pełnić ważną rolę w tej jakby całej konstrukcji fabularnej.
Tak. Tak.
Czyli ma się pojawić ofiara całej sytuacji, nie precyzując, przedmiot pożądania i katalizator. I to są tacy NPC, których trzeba będzie powiedzieć, to jest osoba, która spełnia jedną z tych ról. No i to też właśnie zależy od tego aktywnego gracza.
I tak naprawdę w ciągu sceny, jakby w tej takiej wymianie pomysłów się zdobywa te przewagi i na koniec sceny następuje dosyć skomplikowany rzut, który pewnie trzeba będzie za każdym razem omawiać, kto ma ile tych kości i jak to działa, który decyduje, kto tak naprawdę kończy dany rozdział. Jakby kto decyduje, jak się to zamyka. No i tych rozdziałów będzie kilka.
Tak.
Zdecydowaliśmy, że będziemy się wymieniać po prostu jeden do jednego, tak raz ja zaczynam, raz Wojtek i tak dalej. No i na końcu w scenie finałowej dochodzimy z powrotem do tego pojedynku, od którego zaczynaliśmy, który ma być już takim dramatycznym domknięciem tej historii.
Mhm. Tak. No i w zasadzie to Mhm.
Ja mam swoje pewne obawy co do tego ostatniego pojedynku, ale na pewno będziemy też dzielić się naszymi przemyśleniami po sesji, więc wtedy zobaczymy, czy moje obawy były słuszne. Obawy są takie, że no jakby tytuł mówi nam, że to jest jeden moment i gdzieś tam jest ten pomysł na samurajski pojedynek, który wiecie, jest to napięcie, jeden cios i jeden wstaje, a drugi leży, nie?
Mhm.
A tutaj jest trochę tak, że jest to jeden moment, ale jest bardzo skomplikowana, mocno rozbita mechanika tego ostatniego pojedynku. Czy to się ze sobą zgryzie? Będziemy to testować, zobaczymy.
Zobaczymy.
Jest to ciekawe.
Ja mam wrażenie, że jeżeli się szybko będzie gdzieś tam, to ja mam wrażenie takie, że istotnie, bo tam się zdobywa już dużo żetonów, które po prostu potem będziemy niejako wydawali, więc może być tak, że trochę tego będzie dużo liczenia, ale być może jeżeli się szybko to gdzieś policzy i może sobie zrobimy jakąś krótką przerwę albo coś, to być może to spowoduje, że wtedy jakoś ta sama scena końcowa wypali, bo w sumie tam jakoś bardzo wiele tych rzutów może nie będzie.
Ja myślę, że haczykiem może być to, że jeśli naprawdę bardzo chcesz, żeby twoja postać wygrała i chcesz dosrać temu drugiemu, który zrobił ci te wszystkie straszne rzeczy wcześniej, to wtedy jest to, wiecie, to zarządzanie zasobami robi się takie bardzo emocjonujące.
<laughs>
No ale zobaczymy, <laughs> nie chcę gdybać, to zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Tak.
No i tak, mniej więcej tak to w skrócie wygląda, jeśli chodzi o mechanikę. Jest też bardzo taka minimalistyczna karta postaci. Jak widzicie, tutaj są w sumie do zapisania takie absolutnie podstawowe informacje na temat, trochę miejsca na notatki, no i głównie miejsce na zapisywanie albo odkładanie tych żetonów, które są podstawą mechaniki.
Tak. Mhm.
I to w
No i w zasadzie to chyba tyle.
zasadzie tyle. Sesja zera była krótka. Wydaje się, że rozgrywka też może być krótka, jeśli będziemy się trzymać tych tej podstawowej ilości rozdziałów, jeśli nam się uda nie rozciągnąć tego.
Tak.
No i konwencja mówi, że ma być dramatycznie.
No, obiecujemy sobie z Iris, że nie będziemy jakoś za bardzo klimacili i że postaramy się te właśnie 3 rozdziały zrobić, tak żeby po prostu to było takie szybkie, skondensowane i mocne.
Tak.
Czy nam jako legendziarzom, którzy lubią bardzo przeciągać niektóre sceny, czy nam to wyjdzie, to no, zobaczycie sami.
Postaramy się nie pić herbaty przez 4 godziny. Ale nie możemy obiecać.
<laughs> Ale w łaźni półtorej możemy posiedzieć.
No i tak, tak będzie wyglądać ta gra. Zobaczcie razem z nami, jak to wyjdzie.
Dokładnie tak, więc słuchajcie, więc tak. Zapraszamy Was również oczywiście na stronę Gramel Books, ponieważ tam już przedsprzedaż tego podręcznika trwa. On też będzie do kupienia normalnie oczywiście w wersji papierowej, więc możecie sobie zerknąć i zobaczyć. Warto to moim zdaniem gdzieś spróbować zobaczyć, bo jest to bardzo ciekawy system, który no trochę tak jakby wybija z tej takiej normalności. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wychodziło, jak będzie wychodziła ta improwizacja, szczególnie w naszym przypadku, ponieważ my jednak jako Lans Macabre często się przygotowujemy długo do sesji, a tutaj będziemy musieli wszystko niejako tworzyć na żywioł i to może być bardzo, bardzo ciekawe.
Odczuwam wielki niepokój, nie znając mojej postaci. A no co do systemu się wypowiem, jak zagram, ale na pewno jestem podekscytowana grą już teraz i cieszę się, że się za to zabraliśmy i że sobie to przeczytałam. Jest to na pewno fajny, fajny pomysł, fajna struktura, konwencja, którą lubię.
Tak. Oj tak.
Myślę, że tak.
Szczególnie, że w ogóle
No i będzie pretekst do puszczenia dużej ilości dramatycznej samurajskiej muzyki, co zawsze jest dobre.
zawsze jest dobre, dokładnie. A swoją drogą tak naprawdę, bo my mówimy o jeden moment jest bazowo jest to w klimacie samurajskim, ale oczywiście sam podręcznik również tam jeszcze pokazuje 8 różnych innych konwencji, w których możemy grać, więc to jest naprawdę też bardzo fajne.
Tak, to prawda, jest przełożenie tej mechaniki na tam konwencję westernu, na konwencję rycerską, na bodajże szpiegowską i tam sporo innych i to jest bardzo łatwe, jak już jest ten core mechaniki wyjaśniony na samurajach, to potem są dosłownie tam na jednej stronie wyjaśnione, jak z tego zrobić inne rzeczy i to wydaje się, że struktura będzie dokładnie taka sama i że powinno to działać. A jeszcze tylko dodam ostatnią rzecz, że się zdecydowaliśmy grać z Watch Together do puszczania muzyki i że osoba, która będzie aktywnym graczem, będzie też puszczać muzykę do tych scen, żebyśmy mieli też trochę naszej tutaj zabawy DJ-skiej.
Tak. Tak.
Więc tak, to też jest ta część, na którą czekam.
Nasza lista już się...
Tak, nasza lista już jest super długa, natomiast no, kilka tego
Tak jak na potencjalne 4 sceny, to ta lista jest stanowczo zbyt długa. <laughs> Zobaczymy, co z niej wyjdzie.
stanowczo, tak. Ale zobaczymy, co tak wyjdzie. Dobra, no to nic, moi drodzy. Tak więc dziękuję wam serdecznie. Zapraszamy was na odcinek jednego momentu, który będzie, no podejrzewamy, że będzie chyba jednym, może dwoma odcinkami.
Nie no, on ma być jednym odcinkiem. Zakładamy, że zagramy to w jakieś 3 godziny. Możecie w komentarzach obstawiać, ile nam wyjdzie.
O, dokładnie tak. Możecie pisać, ile nam może wyjść. Natomiast jak my to podzielimy potem już niejako, no, puszczając kolejne filmy na RPGowego Jaka, no to zobaczymy.
To się zobaczy.
No.
Wojtek, ty wciąż swojego jednostrzału, który zacząłeś pół roku temu, nie skończyłeś, prawda?
Którego?
W Obcego.
Kończę.
Ja ostatnim razem, jak mówiłam, że wyjdzie z tego jedna sesja, to było 5.
<laughs> U mnie wyszło 6. 6 albo 7. No ale cóż. Dobra.
Damy radę.
Damy radę. Piszcie, jak myślicie, ile nam to zajmie godzin.
Do zobaczenia na sesji.
Dobra. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Hej, hej. Cześć.